Hej, korzystając z tego, że kilka litopsów zakwitnęło mi, to postanowiłam zrobić filmik o tym, jak i kiedy je podlewam, a również pod koniec tego wideo znajdziecie aktualizację o tych litopsach, które ukorzeniałam, czy udało mi się, czy też nie. Ale wpierw kilka słów o tym, jakie mają stanowisko. Także trzymam je przez cały rok w domu na parapecie południowo-wschodnim. U góry jest cały czas uchylone lekko okno. Na dole jest, pod parapetem jest grzejnik, ale on jest wyłączony nawet zimą. Także jeśli macie również je w domu i kaloryfer jest włączony zimą, to albo przesuńcie te rośliny bliżej szyby, gdzie jest chłodniejsze powietrze, bądź też podłóżcie styropian, o czym zresztą opowiadałam w jednym z filmików o tym, jak zimować kaktusy i sukulenty. Tutaj również w Anglii dużo osób trzyma je w szklarniach podczas zimy i są one ogrzewane właśnie kiedy temperatura tak spada do 5 stopni. Jeśli chodzi o podłoże, to jak widzicie, jest ono bardzo mineralne. I zrobiłam również krótki filmik o tym, jakie ja składniki mieszam, także zapraszam do obejrzenia. No dobrze, no a kiedy je podlewam? Po pierwsze, po przesadzeniu, obojętnie jaka jest pora roku, to zawsze im podaję nieco wody, z tym, że po przesadzeniu odczekuję tak co najmniej tydzień, w razie gdyby doszło przy przesadzeniu do uszkodzenia korzeni. A robię to dlatego, żeby się one przyzwyczaiły do nowego środowiska i by pobudzić właśnie korzenie do dalszego rozwoju. Natomiast ogólnie to zimą nie podlewam i dopiero pierwsze podlanie rozpoczynam zazwyczaj tak gdzieś końcówka kwietnia, początek maja, kiedy stare liście już są takie obeschnięte. Zresztą zobaczycie różne filmiki podłączone, gdzie bardziej może widać te liście, bowiem stare liście, one są pełne wody i pomiędzy tej szparce tam wyłania się wiosną nowa para liści, która właśnie czerpie wodę z tej starej pary liści, która z czasem tak się marszczy i obsycha. Tu nawet widzicie takie pozostałości. Więc jak już obeschnięte są te stare liście, to wtedy zaczynam podlewanie.
Drugi taki wskaźnik to jak zaczyna się lithops marszczyć. Jak widzicie, tutaj ma zmarszczki, a po podlaniu już taki ładnie napomponowany, wygładzony. No oczywiście podłoże również musi przeschnąć pomiędzy podlewaniem, no bo nie mogą stać, mieć korzeni cały czas w wodzie, bo to by doprowadziło do ich gnicia. Czyli wiosną podlewam, latem również i jesienią, kiedy właśnie wtedy wyłaniają się pomiędzy tą szparą kwiatki. Natomiast kończę podlewanie tak pod koniec października, początek listopada. I znowu zimą nie podlewam. A ogólnie daję dużo wody, tak aż przecieka ona od dołu przez otwory drenażowe. Nie ma sensu podlewać często, a tylko odrobinką, no bo to wpływa negatywnie na rozwój korzeni. Na moim ostatnim spotkaniu miłośników kaktusów i sukulentów właśnie była prezentacja na temat litopsów i hodowca mówił, że właśnie ta odmiana Optica Rubra to nią nawet podlewać tak w grudniu czy nawet w styczniu. Moja niestety padła. A tutaj Wam pokazuję właśnie tą przemianę, kiedy to zimą zaczyna się otwierać ta szpara, te młode liście tutaj widzicie, one pobierają, czerpią wodę z tych starych liści. I dlatego nie podlewamy właśnie zimą. Jeśli chodzi o aktualizację, to miałam bodajże 4 lithopsy, które próbowałam ukorzenić. Dwa niestety nie przeżyły, natomiast te dwa przeszły dwie metamorfozy, ta nawet to już trzeci raz, ale jak widzicie zero korzeni, więc to jest ciekawe według mnie, że nowe liście się wyłaniają, choć nie ma korzeni. No będę dalej próbować je ukorzeniać, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Czyli podsumowując, zimą nie podlewamy gdzieś tak od listopada aż do kwietnia, maja, kiedy wyłoniła się nowa para liści, a stare są wyschnięte.